To masowo zaczynają robić Polacy we Francji. Szokująca sytuacja, o której mówi Jasnowidz Jackowski. Czy to będzie tendencja, która też dotknie kolejne kraje w Europie w obawie właśnie przed wybuchem wojny? Dzisiaj przedstawiam szokującą wizję przepowiednię dotyczącą Francji, Europy, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj przedstawiam przepowiednię jasnowidza Jackowskiego dotyczącą Francji, a także Europy. Pamiętajmy o tym, że jasnowidz Jackowski mówi, że już wkrótce dojdzie do wybuchu wojny. Nawet teraz mówi, że praktycznie poszczególne państwa gromadzą surowce, węgiel, benzynę, gaz i tak dalej, co nie jest przypadkowe, gromadzą te surowce w obawie przed tym, że wkrótce dojdzie do wybuchu wojny, albo przywódcy tych państw wiedzą, że dojdzie do wybuchu wojny, no bo gromadzenie surowców na dłuższą metę nie ma sensu, akurat takich praktycznie surowców. No i też Jasnowidz Jackowski opowiedział o pewnej kobiecie, która napisała do niego list z Francji, Polka, która mieszka na co dzień we Francji. Ona mieszkała w dużym, jednym z dużych miast we Francji, sprzedała mieszkanie w tym mieście, a następnie kupiła sobie domek małej miejscowości na wsi. No ktoś by powiedział, no ale co to takiego rewelacyjnego, wiadomo, ludzie kupują mieszkania, domy, sprzedają, migrują, ale to jest coś innego, ponieważ ta kobieta powiedziała mu, napisała w tym liście do jasnowidza Jackowskiego, że poczuła, że to jest tak naprawdę ostatni moment na to, żeby tego dokonać. W obawie przed tym, co się wydarzy, a więc wybuchem wojny, e, praktycznie tutaj szaleństwem, jeśli chodzi o cenę nieruchomości, albo one będą szły bardzo nisko w dół, albo będą szły wysoko w górę. Pewno będą, będą pewne rejony, które będą uznawane za bezpieczne, chociaż nikt nie, nie może się czuć bezpieczny, ani żaden rejon nie może się czuć bezpieczny, albo będą szły po prostu bardzo nisko w górę, bo na przykład jakiś rejon będzie dotknięty konfliktem, ludzie będą masowo sprzedawać tam mieszkania. No właśnie, czyli mamy tutaj do czynienia z pewną tendencją, która ma miejsce w Europie. Ja muszę powiedzieć, że też no, wielu Polaków ogląda mój kanał na całym świecie, także w Europie, tak no bez chwalenia się, bałwochwalstwa, tylko mówię ogólnie, bo to można sprawdzić praktycznie, kto wchodzi, kto ogląda filmy na, kana- na kanale. No i wiele osób pisze do mnie właśnie, że też podjęło taką decyzję, że mieszkają w dużym mieście, przenieśli się do, do mniejszej miejscowości i to nawet nie jest kwestia tego, tak, uciekniemy z dużego miasta do małej miejscowości, odpoczniemy, zobaczymy po prostu ten spokojniejszy tryb życia, kontakt z łono, jeśli chodzi o łono natury.
Bo tu Jasnowidz Jackowski mówił, że ta kobieta miała piękne, nowoczesne mieszkanie w jednym z dużych miast, przeniosła się do chaty e, praktycznie na wsi, tak, czy mniejszej miejscowości, z, z gliny, z, z po prostu kamienia, z drewna. Oczywiście taki dom może mieć swój urok, ale z drugiej strony jak ktoś popatrzy, no nie no, w mieście to jest lepszy praktycznie, wyższy standard, tam się lepiej po prostu powinno żyć, tak? Natomiast wolała właśnie tego dokonać, bo ona nie, nie mówiła, że to dokonała ze względów finansowych, albo że było to jej marzenie, bo niektórzy na przykład sprzedają mieszkanie w dużym mieście, a idą mieszkać w, do, do mniejszej miejscowości, tak? Słyszałem o takim muzyku polskim słynnym, który grając praktycznie koncerty w Polsce zarobił pieniądze, potem jeszcze miał tantiemy i z tych pieniędzy kupił sobie dom e, gdzieś na jakiejś wyspie w, w Hiszpanii, tak? Nie pamiętam, jak się ta wyspa nazywa, e, na wyspie faktycznie Teneryfa, tak? To jest, nie wiem, czy to jest, należy do Hiszpanii, czy nie, ale w każdym razie ten, Teneryfie, no chyba do Hiszpanii należy. No i tam sobie jeździ kilka razy w roku na wakacje. No to jest inna sprawa. Natomiast tutaj mamy do czynienia z tym, że ludzie czują, że to jest ostatni moment, ostatnia chwila przed tym, żeby po prostu sprzedać nieruchomość. Może w miarę czuć się bezpiecznie, jeżeli to po prostu pomoże tej kobiecie ten komfort, to może się właśnie czuć bezpiecznie. Wiadomo, że duże miasta też mogą być zagrożone, bo w tych dużych miastach najczęściej są cele strategiczne, bazy wojskowe, oczyszczalnie, jakieś mosty, punkty przeładunkowe, tak? Gdyby na przykład do, doszło do ataku z powietrza, więc takie poczucie może być jakby bezpieczeństwa. Oczywiście jest to, może być mylne, tak? Bo załóżmy, że dojdzie do użycia broni masowego rażenia, bomby atomowej, czy broni chemicznej, biologicznej. Teoretycznie wszyscy zginą, tak? Nie ma po prostu lepszych lub gorszych, ale z drugiej strony być może rzeczywiście, jak ta kobieta uznała, że to jest lepsza lokalizacja, tam się będzie czuła bezpiecznie. Poza tym ona też może widzieć, co się dzieje, jeśli chodzi o nastroje społeczne w poszczególnych miastach, tak? E, czyli to też jest nieciekawa sytuacja, bunty społeczne, które, nastroje społeczne e, w tym roku może nie, ale w tamtym roku były przecież marsze antykowidowe, które sprzeciwiały się obostrzeniom związanym z koronawirusem. Może nie antykowidowym, ale jakby z, związane z obostrzeniami dotyczącymi COVID, COVID-u, tak? Bo nikt nie podważa kwestii kowida, że istnieje, jest bardzo niebezpieczny, trzeba się szczepić i tak dalej. Natomiast mm, widać było, że już po prostu społeczeństwa się buntują, że są, jakby czują się uciśnione, tak? Czyli tutaj Jasnowidz Jackowski y, mówi na temat tej tendencji, która może występować. Zresztą Jasnowidz Jackowski mówił w ten sposób, że teraz jest tak naprawdę bardzo blisko, jeśli chodzi o, y, ma, ma silne poczucie tego, co może się praktycznie teraz wkrótce wydarzyć na świecie, że nastał ten czas, kiedy dojdzie do konfliktu światowego, konfliktu globalnego. A właśnie takim symptomem jest to, że poszczególne państwa gromadzą surowce i według Jasnowidza Jackowskiego gromadzenie surowców właśnie jest też tym przejawem przygotowania się na wypadek wybuchu wojny, że swego rodzaju szkolenie B H P mieliśmy, jak był koronawirus. Byliśmy przygotowani do tego, że trzeba nosić maseczki, trzeba robić zapasy, a nie wychodźcie z domu przez jakiś czas. I to było tak naprawdę szkolenie B H P na tamte czasy, na te czasy, bo dalej koronawirus jest pod kątem koronawirusa. Natomiast mamy to przeszkolenie B H P, gdyby na przykład doszło do wybuchu wojny, do jakiejś sytuacji niebezpiecznej, byłyby jakieś naloty, wtedy władza by powiedziała: siedźcie w domu, nie wychodźcie przez, z domu przez najbliższe cztery tygodnie, zapewnijcie sobie prowiant, tak, zapasy jedzenia i tak dalej. Czyli w jaki sposób jesteśmy już przeszkoleni, jeśli chodzi o pod względem B H P. Czyli tutaj Jasnowidz Jackowski właśnie mówi o tej sytuacji, która ma miejsce. Bo pomijając kwestię jakby tego, czy ktoś lubi duże miasto, czy małą, małą miejscowość i tak dalej, tylko pamiętajmy, że ta kobieta też była w podeszłym wieku. Ona decyduje się na sprzedaż mieszkania w mieście, gdzie wie wszystko praktycznie, gdzie jest położone, lekarze, przychodnie i tak dalej, idzie na mniej, do mniejszej miejscowości. Człowiek, który jest w podeszłym wieku, znaczy może nie w podeszłym wieku, ale starszy, no będzie musiał li-, liczyć się na to, że musi, musi korzystać z tej pomocy medycznej. Ja nie mówię, że w małych miejscowościach nie ma tej pomocy, ale na przykład, e, może być utrudniony dostęp, może być dalszy praktycznie dojazd, czyli to na pewno była decyzja przemyślana i podjęta w ten sposób, że to ostatni moment, żeby tego praktycznie dokonać, bo gdyby doszło do wo-, do wybuchu wojny, to na przykład ceny nieruchomości by mocno spadły, wtedy już nie mogłaby zdecydować się na taki krok, tak? E, mogłyby zostać nieruchomości zniszczone. Przecież w Polsce na przykład są kamienice, które dalej, m, są praktycznie jeszcze zniszczone z czasów drugiej wojny światowej. E, jeszcze właściciele, czy po prostu wspólnoty, czy zarządcy nie od-, odremontowali ich. Są kamienice, gdzie widać praktycznie ślady po, po tym, jak były prowadzone, e, działania, tak, militarne podczas drugiej wojny światowej, jak były o-, ostrzały były prowadzone. No to jest szokująca sprawa po kilkudziesięciu latach, a rzeczywiście te kamienice dalej są. Gdyby na przykład doszło do wybuchu wojny, ta kamienica, taka kamienica czy budynek zostałby ostrzelany, no to już pomijam, że traci na wartości, y, poza tym, y, ktoś może przejąć takie na przykład taką nieruchomość i wtedy, e, rzeczywiście taka osoba może być bardzo stratna. Ostatnio przedstawiałem na moim kanale, e, fi-, film na temat tego, że wojsko może zarekwirować samochód nie tylko na wypadek wojny, bo to jest oczywista sprawa, zresztą są to przepisy, e, archaiczne z lat sześćdziesiątych tamtego wieku, e, które zostały jeszcze praktycznie o-, aktualizowane w dwa tysiące czwartym roku, gdzie były podane stawki, e, za kilometrówki, za zużycie samochodu, e, e, za dobę tak naprawdę, tak jak na przykład wojsko weźmie samochód na dobę czasu, ile jest prze-, m, m, przeznaczone praktycznie pieniądze, rekompensaty dla właściciela i wojsko może zarekwirować samochód nie tylko na wypadek wojny, ale też na siedem dni w roku, na czterdzieści osiem godzin w ciągu roku, na tak zwany przegląd, tak? Jest komendant uzupełnień w wojsku, który stwierdza, że na przykład brakuje im tyle i tyle sprzętu i na przykład chce, żeby dane samochody stawiły się tak jak ludzie, tak, no nie jak ludzie, ale żeby były na przykład podstawione w konkretne miejsce do jednostki uzupełnień wojskowych, bo chce zobaczyć, czy rzeczywiście w obliczu wojny takie samochody, wojsko mogłoby liczyć na takie samochody, tak? No właśnie, no to też jest przerażająca sprawa, czyli to, co my tak naprawdę wypracujemy z naszych pieniędzy, zarobimy na samochód, na przykład dostawczy, który ma służyć firmie, wojsko może w każdej chwili powołać, tak? Może w kontekście wojny, no jest to trochę dziwna sprawa, ale jeszcze byłoby to zrozumiałe, ale na przykład w czasie pokoju, że wojsko może tego dokonać, no jest to jak na razie przepis martwy, nikt tego nie realizuje, tak? Ale pytanie jest takie, gdyby na przykład do władzy doszła jakaś inna władza, albo władza, która by na przykład zdecydowała, yy, że, że należy po prostu zrobić taki przegląd, no to jest przerażająca sprawa. Więc tak tutaj wygląda. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw zupa, zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.